Spójrzmy do Ewangelii Mateusza, do rozdziału 13 tejże Ewangelii i przeczytamy wersety od 24 do 29. Inne podobieństwo podał im, mówiąc: Podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. A kiedy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże podrosło i wydało owoc, wtedy się pokazał i kąkol. Przyszli więc słudzy gospodarza i powiedzieli mu: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc ma ona kąkol? A on im rzekł: To nieprzyjaciel uczynił. A słudzy mówią do niego: Czy chcesz więc, abyśmy poszli i wybrali go? A on odpowiada: Nie, abyście czasem, wybierając kąkol, nie powyrywali wraz z nim i pszenicy. Pozwólcie obydwom rosnąć razem aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw kąkol i powierzcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zwieźcie do mojej stodoły. Takie niezwykłe podobieństwo wyszło z ust naszego Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa. Ono pojawia się zaraz po podobieństwie o siewcy. O siewcy, który sieje na różnym gruncie. I żaden siewca oczywiście nie sieje na drodze, bo nie ma to żadnego sensu. Ale Pan Jezus chciał powiedzieć, że Słowo Boże jest siane w taki sposób, w jaki Bóg uznaje to za stosowne, tam, gdzie Bóg uznaje to za stosowne. I wtedy, kiedy Bóg uznaje to za stosowne, wynika z tamtej przypowieści, że każdy powinien mieć świadomość, iż przychodzi taki moment w jego życiu, kiedy Bóg zaczyna go wzywać. Czy jest na drodze, czy jest na właściwym, przygotowanym miejscu, czy jest głęboko w krzakach, w chaszczach swojego życia, czy też po prostu nie ma jeszcze tego właściwego gruntu, na którym ziarno mogłoby wyrosnąć. Jeśli Pan Bóg wzywa, to znaczy, że uznał, iż ten człowiek winien być gotowy.
I tutaj mamy jakby kontynuację tego, co wydarzyło się w tym poprzednim podobieństwie. Otóż tym razem czytamy o tym, że Bóg wysiał dobre ziarno i to ziarno padło na dobrą glebę. Mało tego, okazało się, że zboże podrosło i wydało owoc. I wtedy nagle okazało się, że pośród tego zboża jest konkol. Konkol jest taką dziwną rośliną, która aż do momentu, gdy przychodzi czas wydawania owocu, kiedy pokazują się ziarna, jest niezwykle podobna do pszenicy. Praktycznie niewprawne oko nie jest w stanie tych dwóch roślin odróżnić. No i aniołowie, żeńcy mieli pewien problem i przyszli z nim do Boga i mówią, jak to jest? Nasiałeś dobre ziarno. To jak to jest możliwe, że pośród tego dobrego ziarna pokazało się aż tak dużo konkolu? Jak to możliwe, skoro nie wyszło to spod twojej ręki? I odpowiedź gospodarza, który w jakimś stopniu reprezentuje samego Boga, jest bardzo ciekawa, ponieważ on mówi: nieprzyjaciel, nieprzyjaciel nasiał tego ziarna. No i w tym miejscu wiele naszych koncepcji na to, jak powinno wyglądać chrześcijaństwo, jak ono wygląda, no tak naprawdę bankrutuje. Dlatego, że wszystkie takie proste zasady, które wydawałoby się rządzą w Królestwie Bożym, jakby, podkreślam, jakby nie sprawdziły się. Ale to tylko pozory. Musimy wykazać się wielką mądrością. Boże Słowo wspomina o różnego rodzaju doktrynach, przedstawia nam pewne doktryny. I powinniśmy bardzo dbać o to, żeby te doktryny były nam znane. I powinniśmy też w naszym życiu kierować się tymi doktrynami, nie próbując tworzyć takich prywatnych doktryn, z uwagi na to, że sytuacja, która nas spotkała, jakby przeczy tej czy innej doktrynie. No bo cóż takiego można powiedzieć o człowieku, który został zasiany na dobrej glebie?
Można przecież oczekiwać, że wzrost, który nastąpi, rozwój, który będziemy obserwowali, że wszystko to będzie w pełni Ducha Świętego, w pełni mocy Bożej. Że ten człowiek wyda owoc, we właściwym czasie właściwy owoc. No ale doświadczenie naszego życia, no i ta historia, którą czytaliśmy, pokazuje, że niekoniecznie tak jest. Czy nie spotykamy kościoły, w których jest tak wiele konkolu? Czy nie spotykamy kościoły, gdzie obok ludzi naprawdę świętych funkcjonują ludzie, którzy, no delikatnie mówiąc, chyba pomylili miejsce swojego przebywania? Jak to się dzieje? Jak to w ogóle jest możliwe? Otóż odpowiedź jest taka, jakiej udzielił gospodarz. Nieprzyjaciel nasiał konkolu. Ale pytanie, no jak można było nasiać konkolu na dobrą glebę? Czyli taką, w której sam Bóg sieje. No i właśnie tutaj te nasze doktryny czasami są poddane bardzo, bardzo trudnej próbie. Bo w takim razie, czy Słowo Boże nie ma mocy? Czy Słowo Boże można wymieszać z byle jakim słowem? No naprawdę rodzi się bardzo wiele pytań. No jak obok człowieka świętego w Kościele może funkcjonować grzesznik, który notabene nawet nie ma zamiaru się nawrócić? W zasadzie tak być nie powinno. No, nie powinno i nie może tak być, a jednak tak jest. Co robimy często? Szukamy winnych. Kto jest winien tej sytuacji? Może pastor, który niezbyt radykalnie głosi Słowo Boże. Ale często okazuje się, że to jest nieprawda. Może atmosfera w Kościele sprzyjająca grzechowi. No ale jak w takim razie uchowali się ci, którzy są święci? To jest w moim przekonaniu absolutnie niewłaściwa droga do rozeznania takiej sytuacji. Musimy pamiętać, że każdy z nas jest przed Bogiem odpowiedzialny. I bardzo wiele słów, które Jezus powiedział do ludzi, mówią o odpowiedzialności, o czujności, o gotowości. Jeżeli ktoś żyje życiem pełnym lekceważenia Bożych prawd, Bożych zasad, jeżeli ktoś nie zwraca uwagi na to, iż Biblia od niego oczekuje, aby był gotowy w każdej chwili na usłyszenie Bożego głosu, Jeżeli wokół nas żyje bardzo wielu ludzi, którzy, tak jak czytamy to w Nowym Testamencie, mówią, a gdzie tam przyobiecane przyjście Jego, wszystko trwa jak trwało. Oczywiście tak nie mówią ludzie niewierzący, bo oni nie mają pojęcia nawet o tym, o czym mówi Słowo Boże. To właśnie mówią ludzie wierzący. Dlaczego tak się dzieje? Jest tylko jedna odpowiedź. Jedna, jedyna i niestety prawdziwa i bolesna. Ludzie wierzący lekceważą Słowo Boże. Ludzie wierzący lekceważą to, co Bóg do nich mówi. Czy wszyscy w kościołach są zbawieni? Na pewno nie. Na pewno nie. Możemy być tego na 100% pewni. W jaki sposób to rozeznajemy? No, uważajmy z tym patrzeniem na owoce, bo możemy się bardzo pomylić. Ale rozeznajemy to w taki oto sposób, że ludzie, którzy tak naprawdę nie kochają Boga, nie kochają też ludzi, nie kochają Kościoła. Jeśli ktoś nie kocha Kościoła, to nie kocha Boga. Jeśli ktoś nie kocha Boga, to cóż ma z Bogiem wspólnego? Nic. Może być porządnym człowiekiem, może być sympatycznym człowiekiem, może być zaangażowanym członkiem Kościoła, no ale nie kocha ludzi. Źle o nich mówi, źle o nich myśli, źle ich traktuje. Często, można powiedzieć, z pychą, często nawet z nienawiścią, z pogardą. To nie jest ktoś, kto zna Boga. To nie jest ktoś, kto zna Boga. To, że ktoś się upił, to, że ktoś sobie zapalił papierosa, to, że ktoś oglądał program pornograficzny, to nie świadczy jeszcze o tym, że ten człowiek nie jest zbawiony. Ale niestety pierwszy list Jana o tym bardzo wyraźnie mówi. Nie kochasz ludzi, nie kochasz Boga, nie znasz Boga. Aniołowie byli gotowi, żeby sprawę załatwić od ręki, jak to się mówi popularnie. Ale Bóg mówi nie. Czy oni nie byli w stanie tego rozeznać? Najprawdopodobniej tak. Najprawdopodobniej tak, dlatego że gospodarz reprezentujący Boga mówi: będziecie wybierali konkol, ale możecie też wyrwać pszenicę. To nie jest zadanie dla was. Pozwólcie, niech to wszystko dorośnie, niech to wszystko wyda owoc. Wtedy wszystko będzie jasne. I co ciekawe, wtedy, kiedy pojawia się owoc, to gospodarz mówi: najpierw pozbierajcie nieczystości. Czyli najpierw idźcie i zbierzcie konkol. Po pierwsze dlatego, że jest to już widoczne, już nie da się ukryć. Już wiadomo, kto jest kim. I To jest takie, powiem wam, takie cudowne dla nas, że możemy przeżywać nawet już tutaj na tym świecie takie chwile, kiedy Kościół jest oczyszczany przez Boga. Kiedy już wszystko dojrzeje do takiego stanu, że nie da się już dalej. Że dalej już nie można trwać w tym, w czym się jest. I wtedy Bóg przeprowadza oczyszczenie. I wtedy to całe zło, to całe bagno zostaje wypłukane z Kościoła. To nie jest tryumf sprawiedliwych. To jest święto Bożej Sprawiedliwości. I to jest nadzieja dla innych, którzy w ten sposób zobaczą światło tego Kościoła. Światło, które w niczym nie jest zanieczyszczone. Koniec czasów to nie będzie, jak niektórzy myślą, gra niespodzianek. Ustawimy ludzi i teraz będziemy wybierać zbawiony, niezbawiony. Kto jest zbawiony, to niezbawiony. Ale ten, kto jest niezbawiony, jak sam Jezus Chrystus mówi, już teraz, teraz jest oskarżany przez Jego Słowo i już teraz ciąży na nim wyrok. Pozwólcie, kochani bracia i siostry, pozwólcie złu dojrzeć. Nie walczcie ze złem, bo to nie jest nasza rola. My mamy wzrastać w wierze i w miłości, nie walczyć ze złem. Kiedy zło dojrzeje, to Bóg sam je skosi, sam je wyrwie. A my przez ten czas nauczymy się, jak dbać i troszczyć się o to, co czyste i święte, i jak nie ubrudzić się tym, co przeklęte. Bóg też daje tym wszystkim ludziom, powiedzielibyśmy złym ludziom, czas, aby przyglądając się świętym, sami mogli stać się świętymi. Sami mogli pokutować, wyznawać swoje grzechy i dołączyć do tych, dla których Jezus Chrystus jest jedynym Panem i Zbawicielem. Dlaczego ich pozostawia w Kościele? Właśnie dlatego. To jest obraz Bożego miłosierdzia, Bożej łaski.
I na koniec, kochani, nie bądźmy zniechęceni. Jeżeli wydaje się, że wszystko idzie pod górę, że zło zwycięża w Kościele, nie bądźmy zniechęceni. Stójmy twardo na gruncie Bożego zbawienia. Ze świadomością, że z jednej strony dajemy szansę grzesznikom poprzez nasze święte życie, a z drugiej strony pozwalamy Bogu na to, aby czynił z Kościołem to, co chce, bo jest właścicielem Kościoła. On pozwoli, abyśmy któregoś dnia odetchnęli pełną piersią i zobaczyli, jak naprawdę święty jest Kościół. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.